Cześć, tu Krzysztof Prażmowski. W tym odcinku e, troszkę powiem na temat kolorów, tak? Gdzie je znaleźć, jak je, z, że tak powiem, ze sobą połączyć, jak się zainspirować, tworząc własny brand, czy szukając kolorów na przykład do materiałów e, marketingowych, czy to infografik, czy banerów i tak dalej. E, przedstawię fajne dwie stronki, więc zapraszam. Znajdujemy się na stronie e, Colors. E, I tutaj mamy do wyboru, że tak powiem, może dwa generatory. Nie, jeden generator, a, a, a drugi to jest paleta, pale, różne palety kolorów, a, czyli te Explore, a generator mamy Make a Palette. Ja na samym początku pokażę Explore, kliknę sobie tutaj i pojawiają się bardzo, znaczy bardzo, pojawiają się różne tutaj palety. Przesuwając myszką na dół, są różne kompozycje i możemy z tych kompozycji coś dla siebie znaleźć. Załóżmy, ja skorzystam tutaj z mojego ulubionego koloru, który jest pomarańczowy i klikając w ten kod, ja, automatycznie on się kopiuje do pamięci przeglądarki. I jeżeli ja go chcę zastosować na stronie internetowej, mam tutaj już przygotowaną, chcę na przykład zmienić ten e, tło tego przycisku, to wchodzę w ustawienia i a, klikam sobie tutaj w, na samym dole i wklejam. Bardzo ważne jest, żeby tu zwrócić uwagę, żeby był hashtag na samym początku. Oczywiście też zadziała, w Elementorze zadziała bez hashtagu, ale w innych miejscach może nie zadziałać, więc gdziekolwiek byśmy korzystali z tego kodu, zawsze ten kod musi być poprzedzony hashtagiem. Ok, tu mamy taki kolor już, już dobrany. Wróćmy do e, naszej palety i e, tak możemy się zainspirować. Na stronie Colors wspomniałem, że jeszcze jest generator i wracamy Colors. E, linki oczywiście do tej strony będą w opisie, więc e, nie, nie trzeba kopiować w międzyczasie. E, wchodzę do generatora i tutaj mamy różne palety. Te palety, klikając spacja, one nam się zmieniają. Zmieniają się różne kolory, ale e, możemy tutaj na przykład zablokować. Jest mój ulubiony pomarańczowy kolor i, i opcja kłódeczki. Blokuję. Załóżmy ten, a, ten powiedzmy taki też pomarańczowy, bliżej zbliżony do żółtego zablokuję i klikając spację, te niezablokowane kolory, one nam się tutaj zmieniają i zgodnie z naszymi preferencjami możemy sobie wybrać jakieś ulubione kolory. Jeżeli chcemy, żeby ta paleta kolorów składała się na przykład nie z pięciu, a z czterech, to u samej góry jest Xik i można Usunąć i mamy takie trzy kolory. No i dalej spacją naciskam i szukam fajnej kompozycji. Jak już mam tą kompozycję, a to wystarczy nacisnąć i skopiować. O, tutaj jest nawet przycisk do kopiowania. On skopiował ten kod niebieski, może i wrócę sobie na, na, na swoją stronę, kliknę kontrol V i jak widzę, ten kolor się już zmienił. Dobra, a to była strona Colors. Teraz przejdziemy jeszcze na drugą stronę od Adobe. Tu jest fajny generator, który działa na zasadzie koła. E, dzięki temu kołu możemy dobrać kolory e, według takiego, powiedzmy, za pomocą suwaków, tak? Chwytamy odpowiednie koło i on tutaj e, nam kom- robi kompozycję, tak? Te kompozycje są według danych reguł i mamy w tym momencie jest reguła analogowy, ale możemy na przykład wziąć regułę triadę, tak, które będą się gdzieś w obrębie e, trójkąta poruszać i dobrać sobie takie kolory. A czworokąta, czyli one gdzieś po tej, e, po tym kole w, w czworokącie pracują. Mając już e, dobrane kolory, tak, a poniżej po prostu control, zaznaczamy kontrol C i ten zielony a wklejamy w miejsce na naszej stronie, gdzie, gdzie zmieniam. To były dwie stronki, gdzie możesz spokojnie sobie wygenerować własne e, e, kolory do brandu lub do materiałów marketingowych, czy to infografik, czy e, banerów, e, czy, czy ulotek. Mam nadzieję, że będą Ci pomocne. Jeżeli uważasz, że e, ten materiał był e, fajny, daj proszę łapkę do góry. Jeżeli chcesz dostawać informacje o większej ilości takich materiałów, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dzięki, powodzenia, trzymaj się, hej!